To kurwa jest ten wysoki poziom. No nie wiem, czy mi się uda tak szybko go rozwalić. W ogóle. Dobra, weź mnie zostaw, gościu, ja to do ciebie przyjdę. Daj mi zapisać, co? Troszeczkę, bo na płotkę mi się kurwa zbugował. Bo to jest tak, magiczna istota, to ona magiczna. No z nim to łatwo nie będzie. Jaki ma poziom? Bo to jest jakiś golem, żywiołek ziemi chyba, to one tam jeszcze nie lubiałem, bo to magiczne są. Golem? Driverin? Ja bym cię tam, Karolek, nie wyrzucał. <laughs> Że niby to, że lubisz rudę. <laughs> A ja też lubię rudę. Ty zostaw mi płotkę. Chodź tu. I co, on się wyleczył z tych ataków? Prawdopodobnie jak pierdolę to tylko raz. O kurwa, ty. Moja tara tego nie obroniła. Nie wiem, ja wezmę sobie. Szybko mu schodzi. Jakby mu się resetował animacja ataku po oberwaniu. Ten nie trafił mnie. Dobra. Żywiołek ziemi.
To... A, bo jest wyłączona, dlatego nie działa. Jak chcesz muzyczkę słuchać przy takiej grze, to otwarte. Chyba nic więcej, tylko jakiś wieśniak. To tu robi znak jaskółki. <laughs> Chcesz, muszę to wytłumaczyć? To jest znak jaskółki. To jest koń. Ten koń Ciri. W ogóle. To jaskółka. To też jakiś znak. To jest jakiegoś wilka psa. A tu znów jaskółka. Czy mi się wydaje, że coś tu będzie związane z zadaniem Ciri? Nie pamiętam tego. Według mnie dziwnie, dziwnie to wygląda. Akurat. No a teraz skoczę sobie tutaj. A jak zawsze dezerterzy jacyś. Ty, oni mają psy. Pies strażnika. Dobra, leżysz. O, ja pindziola. Dobrze, że tarczę miałam. Dobra, tym nie chcę mi się taskać. Jak ta akcja na niego nie działa? No przywódca jest. Jeszcze raz. No nie działa na niego. No. No siema, Olek.
Nie lubisz srebra, co?
Obozowisko bandytów.
Właśnie. Ten kurwa się zaszył na górze. Dobra, gdzie tu wejście jest? A, tam jest. Jeszcze ułomny jestem i nie mogę wejść. A tu was dwóch jest.
Ci łeb i nasram do szyi.
Co ty kurwa powiedziałeś? Chciałem go zrzucić. Ale tego zrzucę może.
Twoja dupa należy teraz do mnie!
Już jeszcze nie przesuwaj, bo chcę cię zrzucić z tego. Chyba jeszcze sam spadnę. Jeszcze dostał ode mnie. Instagramerek? Tak, ja to robiłem tą emotkę. Ja robiłem. To testowa. <laughs> Sprawdzałem, jak mi to wyszło. <laughs> No, nie, no przyznam się, nie wygląda to zbyt okazjalnie, ale się dopiero uczę. <laughs> Gdzie tam też jest? A, jestem przeciążony, a ja się dziwię, dlaczego nie mogę biegać. Ja właśnie to mnie zawsze denerwuje. No nic, usunę sobie tutaj szał bojowy, czy tolerancja zostawię. To sobie wezmę.
Co myśliwy mówią, jakieś licho w kniei grasuje.
Który ten? Myśliwy.
A czym mam
Tak?
Przychodzę w sprawie zlecenia. Wiecie, co to za potwór?
Musi strasznie wielki, bo tuzin wilków utłukł. Wypruł z nich flaki, ale wszystkiego nie zeżarł. Znaczy ze złości zabija. I ryczy, i wyje po nocach, że strach. Nikt się do lasu pójść nie odważy, choć głodno we wsi.
Mógłbym się zająć tym potworem, ale nie za darmo.
No przecież to wiadomo.
Ile chcecie?
A ile dajesz? Chłopie, za mało. Nie, no żebym go nie zdenerwował. 330?
Tyle możemy zapłacić.
What? <laughs> Zajmę się tym.
Zajmę się tym.
To nam się poszczęściło, żeście do nas zaszli. Powodzenia!
No to jest zadanie z tym, no. Z tymi śladami, co widziałem. To sobie zamienię. Strzał bojowy. Rzucę. No to tu było.
Naprawdę duża sztuka. Potwór wybił całą watachę.
Poglądajmy wilki. Coś jeszcze? Co? Bo tu ślady prowadzą. Tylko zabierz. Coś tu muszę znaleźć. Jeszcze. To są te ślady. To są bardzo wyraźne. Podążaj za śladami. No dobra, to podążamy za śladami. Powinien sobie czytać, co pisze. Jedno drzewo.
Zostawił sporo futra, ocierając się o pień. Zapach dalej się utrzymuje.
No to za zapachem.
Nie, on też wypił, że on tak kurwa chodził. Dziwnie.
Muszę znaleźć inną drogę. Cuchnąć jak gówno biesa. Ta. Stare i zasuszone. Czyli bestia jest tu już od jakiegoś czasu.
Chyba będzie trzeba robić przynętę na biesa. Gdzieś tutaj był otwór chyba. To znowu łajno biesa. Gdzie to było? Wejście. Tutaj jest. Sobie zapiszę.
Zginął niedawno. Ciekawe, co go załatwiło.
Jaskinie używając... No, coś tutaj jest. Jakieś... Radowid pierwszy, pierwszy król. Jest jakiś schemat. Tak, bo tu ślady są, było.
Inny trop. Ślady są za małe jak na biesa.
Tu jeszcze jest coś.
Oba straciły sporo krwi. To jego ślady. Stoczył długą walkę.
Właśnie jak ten bies wygląda? No tego kota bym musiał wypić.
Strzępki pokrwawionego futra. Ten drugi miał inne umaszczenie. To musiał być czart. Pewnie rywalizował z biesem o terytorium. Trzeba będzie go tu zwabić.
Przygody przynętę na podstawę receptury alchemicznej.
Mam nadzieję, że się nie zbuguje w ogóle. Ogólnie to mam. Łajno biesa. Co mam? Magiczny kaganiek. Nie to na czarta.
Zrobione. To powinno go tutaj zwabić.
W sumie ja sobie naszykuję się ten. Bies, to mogą być żywiołek ziemi, relikty. Czart. Na relikty i puchar. Wyjedz. O wiele bardziej groźniejszy. Czart. Które to były na relikty? Na przeklęte, na relikty. To jest Samuel. Na smoczy sen. Jeszcze mi tam zostało.
Wyczuję to nawet z 5 mil. Na pewno się zjawi. Wystarczy poczekać w jaskini.
A, nie mam już. No to czekamy.
No chodź. Jak to mówią bandyci z Velen, zrobię z ciebie szczur.
No, trochę mocno wali. Dobra, leży. No i głowę stracił.
Tak?
Pozbyłem się czarta, który grasował w pobliskich lasach. Walczył z biesem o terytorium i dlatego był taki agresywny.
Och.
Czart i bies. Co to? Potwory się zmówiły na naszą wioskę? Myślicie, że więcej ich będzie?
Nie sądzę, ale rozejrzę się jeszcze po drodze.
Dzięki. A tu mam sakiewkę dla was. Wszyscy z wioski się złożyli.
Dziękuję. Bywaj.
No i elegancko. Obozowisko bandytów.
No to masz przejebane!
Nienawidzę ludzi z tarczą, naprawdę.
Zły pomysł.
Dokładnie, zły pomysł. Coś ciekawego. Strzały, kusza. To tyle. To jeszcze tam coś jest.
Bij, zabij! Kupą go!
Jedynkę.
Kurwa mać!
To to przywódca bandytów.
Zaraza!
Dobra. No tam jeszcze jeden został.
Rozpruję cię jak wieprzka.
Mój dziadek jest chory.